Słuchajcie wszyscy! W hołdzie Matce Bożej, Królowej Polski, święto Wniebowzięcia datuje się także święto polskiego oręża, ustanowione na pamiątkę zwycięskiego ujarzmienia bolszewickiej nawały z roku tysiąc dziewięćset dwudziestego. Stajemy dziś, jako stawali onegdaj nasi przodkowie, pod orła białego znakiem, by świętować ważne dla istoty spraw narodowych rzeczy. W dniu tym, pośród plonów ojczystej ziemi, uroczystym zwyczajem sztandar jednostki strzeleckiej dwadzieścia dziewięćdziesiąt trzy zostanie przekazany z jakże zacnych i dla spraw ojczyźnie oddanych dłoni fundatorów, pana kapitana Jerzego Dębickiego, kawalera Krzyża z Mieczami Orderu Krzyża Niepodległości i pana marszałka województwa podkarpackiego Władysława Ortyla, którego na dzisiejszych uroczystościach reprezentuje wicemarszałek Wojciech Buczak. Ręką Jego Ekscelencji księdza biskupa poświęcony, by służył Bogu i Ojczyźnie. Strzelecki sztandar, który w święto Wniebowzięcia Matki Bożej załopota nad szeregami strzelców ziemi mieleckiej, jest wyrazem naszej wspólnotowej wiary, nadziei i miłości. Jest znakiem czytelnym kierunku naszej strzeleckiej służby. Powierzeni więc Bożej Opatrzności, pokładając zaufanie w Jego moc i sprawczą siłę, by nasza wiara, miłość i oddanie bliźniemu niezmiennie budowana, budowała wspólnotę Ojczyzny opartą o siłę nieprzemijających wartości. Pobłogosław Panie, Boże naszej Ojczyźnie, której oddajemy to, co nam najważniejsze: honor i życie. Na głowni strzeleckiej chorągwi dumnie rozpościera swe skrzydła królewski orzeł, narodowy symbol, łącznik pokoleń i starań o niezawisłość i wolność, na którym tarczy herbowej zaznaczonej strzeleckim symbolem niesie tradycję niepodległościowej idei. Drzewce. Drzewce wiąże wokół siebie, wokół swej idei płótno amarantowo-białe, na którym złotą nicią szyte są najważniejsze Polakom słowa: Bóg, honor, ojczyzna.
I symbole narodowe. Wokół liści lauru, co znaczyć mają zwycięstwa chwile, haft ten, jako i na płótnie, tak w serca nasze zapada.
W tej jakże uroczystej chwili niniejszym aktem stanowimy i w ręce powiatowej jednostki strzeleckiej o numerze dwadzieścia dziewięćdziesiąt trzy imienia syna ziemi mieleckiej, generała Władysława Sikorskiego, przekazujemy ufundowany staraniem społeczeństwa sztandar jako symbol najważniejszych wartości, honoru, tradycji oraz służby, który dla wszystkich niechaj będzie zobowiązaniem do godnego wypełniania obowiązków wobec Stwórcy i ziemskiej Ojczyzny. Społeczność Ziemi Mieleckiej, Zgórsko, piętnastego sierpnia roku pańskiego dwa tysiące piętnastego.
Wręczam ten sztandar jednostce strzeleckiej dwadzieścia dziewięćdziesiąt trzy w Mielcu.
Ku chwale ojczyzny! Strzelcy wyróżnieni przyjęciem sztandaru po sztandar! Marsz! Poczet sztandarowy do prezentacji sztandaru! Marsz!
Delegacja wyróżnionych strzelców złoży teraz znicz dla uhonorowania i na znak pamięci synów ziemi ojczystej walczących z okupantem w szeregach Armii Krajowej.